Siemka. Przede mną kolejna misja poboczna w grze Diablo cztery. E, tym razem misja Żarłoczny Trup, dostałem ją w e, Jeleśnie. Hmm. Misja z pozoru wydaje się tak naprawdę dość prosta. Muszę się rozprawić z częścią ghuli, a konkretnie znaleźć ich serca. Jeśli tylko na tym się będzie ta misja opierać, no to cóż, myślę, że wykonają ekspresowo. Szczególnie, że mucenie tych ghuli tak naprawdę idzie mi błyskawicznie. Tutaj widzicie, że w zasadzie jestem w stanie jedną umiejętnością, czyli tymi żniwami, naprawdę trzema, czterema ciosami ich wykańczać. Więc myślę, że jeszcze chwilka i chyba to zadanie wykonam. No nie jest to problematyczne. No zostało mi jeszcze jedno serce ghula do zdobycia. No i udało się. Okej, no naprawdę misja ta była zupełnie nieproblematyczna. No ale to dobrze. <laughs> Takie też są ważne. Na razie wykonuję misje poboczne w Jeleśnie. Przed tą misją yy, udało mi się jeszcze zrobić misję, kurczę, już nie pamiętam jak się nazywała, ale tam z Krystyną i z Fiodorem. Tamta aż tak prosta nie była.
Doskonała robota! Serca ghuli zdają się ostatnio fascynować duchownych. To nic dziwnego. Zrozumienie wroga to pierwszy krok do jego pokonania.
No i co, faktycznie finał? Dokładnie tak. Misja za mną. Także dzięki wielkie, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hej!